Darem?
Siedzi. O, tu coś małego.
Jest.
O nie. Ładna ryba.
Nie, idzie coś tutaj. O, powoli, ty.
Witam was, bum, serdecznie. Spójrzcie, co się dzieje. Już Krzyś atakuje. Zaczynamy podlodówkę.
Ona lubi pomarańcze.
<laughs> Lubi, jak dla niej tańczę. Jesteśmy na lodzie. Podjechał ten pan miejscowy i mówi: wy tu na ryby? My mówimy tak. W życiu nie wiedziałem, żeby ktoś tu łowił.
No i dobrze.
No.
Pierwszy raz. Zawsze jestem pierwszy raz, wujek, nie?
Irek idzie z naszym sprzętem.
Rafał, Rafał, ale ty prowadź, bo ty jesteś, wiesz.
<laughs> Prowadzący. Prowadzący.
Tak? Wziąłem po jednym napoju, wiesz?
Ja.
Ale jakby coś, to można przyjść po drugie napoje.
Dobra, wchodzimy na lód. Wykonał pad wędkarski. Ha. Jesteśmy na lodzie.
Każdy ma swojego pociągającego. Dobrze, że mi się ustawili, wujek, nie?
Cicho, bo się zbuntują.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem.
No i trzeba... Ale zimno, co?
Wiecznie.
Wiecznie?
No północ, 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 dlatego.
Słuchajcie, weszła taka moda, że <laughs> teraz już
Bo przymarza czap do kozy, tak?
każdy z Garminem wychodzi.
Czy jakoś inaczej było, tak?
Każdy z Garminem wychodzi.
Tyle.
Z 6 cali, 5, 6.
100 razy lepiej jak Kariot, 100 razy kurde jak Kariot.
Lepiej, nie?
To czeka cię, panie, wiertarka.
Jak...
Robi jest żydostwo. Poniedziałek,
Słuchajcie.
O, Rajowi lipa.
Home Depot. Robi jest lipa.
Zobaczymy, jak ten maszyna się zachowa. Będziemy zobaczyć do Chrisa, bo on coś namierzył. I jak zwykle zimą szpik z nosa leci. Gdzie masz dołek? Pokaż.
Widzisz? Tam to stronę dołek jest, nie?
A jest. No.
30 stóp dzisiaj obniżenie robi.
Nie, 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 6 stóp.
No, od 30 stóp w tamtą stronę to się robi obniżenie, nie?
O, tak.
Spadek.
Tu jest dołek duży, w tą stronę.
Ale rybów nie ma.
No ale dobra, no ale rybów nie ma. Może tutaj ten gość tak wiesz, nikogo nigdy nie widział, że łowi, bo tutaj nie ma ryb.
No jak, no woda, ale tu jest spadek, zobaczcie.
Stary, jak jest woda, to są ryby.
Ale tu jest spadek, pod tę stronę.
Tam, w tamtą. Ale że przy tych krzakach nie ma na przykład.
Trzeba tam dalej wywiercić.
Zobaczcie, ty.
Tak, dokładnie, trzeba iść tam.
A tam przy tych drzewkach?
Ale tu jest spadek, wow. No jest ryba.
Jest, ryby są, no. Patrz. Jak jest gotowy na pierwsze opuszczenie mormyszki. Zaraz zobaczymy, czy coś złapie.
Pierwsza okazja.
Akcja.
Akcja teraz jest.
No.
Patrz tylko na kiwok. No to siedzi. O.
I siedzi.
Siedzi, ryba.
I pierwsza ryba sezonu, malutka.
Ty,
Ty ładny okoń.
patelniowy pyrć.
Okoń.
Okuniem Krzysiu stanął, wiesz?
Ładny. Yellow. Do kamery jak najbliżej.
Poczekaj. Bo taki jest zwinny jeszcze.
O.
To jest ten pepper, tak?
Yellow perch, no.
Nie, nie ma tych
No.
Tak, kropeczki.
spadów.
No. Jest.
A to ma... Oj, oj, oj.
O, to już jest tu.
To jest właśnie ta biblia, o której Karol mówił.
To jest stwór.
<laughs> Trzycalowe.
No to <laughs> znaleźliśmy.
No. Ale że taką mormychę łyknął.
<laughs>
Ole, do akwarium piękna rybka.
A jak?
Ach, spieprzyłem.
No to kurde, opie, ej, ty, to nie jest spinning, dobra?
No właśnie. Sorry, ale kura, muszę się <laughs> przestawić, bo zaciąłem jak...
Patrz, bo jakiś swój teraz.
No nie będę miał robaka, podejrzewam. Tak.
Masz, mieć branie.
Nie mam robaka, Jarek. Patrz, ile ryb przyszło.
No to śmigaj, zapomnij.
Nie mam robaka. Kurde, te puszki. Ale miałem branie. To już się liczy. Patrz, ile ryb jest.
No i przyszły ryby teraz, wiesz?
No, dokładnie widać, ile ryb jest.
Postój, postój, żebym nie spierdzielał.
No, jedziemy po rybę. Kurczę, szukam, żeby otworzyć kołowrotek z przodu. Teraz muszę ją złapać, nie ma wyjścia, że nie. Dwie ryby są pod spodem. A patrz, patrz idzie.
Następnej dopatrz, no.
Ale jakie agresywne. Patrz, patrz, patrz na tego.
Masz!
Ach, kurde!
<laughs>
Przestań mnie straszyć! <laughs> Zabrało robala.
Ty nie jesteś na łososiach i nie stegujesz, okej?
No. No patrz!
Ja pierniczę, chłopie.
Ale masakrę.
Patrz, oni mają krapie jakiego ładnego.
No. Patrz, patrz.
Rafcio, muszę cię nauczyć. Delikatnie tylko nadgarstkiem.
No ja wiem.
<laughs>
Jak whitefisha zacina. Było krapiowe branie, podniosło mi kiwoka do góry. A, nie zatnę tego.
Tu.
I odchodzą. O, żem spierniczył tyle brań. O, coś od lewej, patrz.
Patrz jak idzie, patrz jak idzie. Oj kurwa, to będzie patrz.
Ale byczy. No.
Rafał, kurwa, delikatnie, żeś to chłopie zatnij, kurwa.
Jak delikatnie to trzeba zaciąć tak, żeby ryba dostała w ryja.
No to jak kurwa, ale to nie tak.
Masz?
O, ten jest ładny, o, ten jest ładny.
O, to jest dud, ole blugill. Tu ci zdjęcie muszę zrobić aż. W dole. Ciekawe, czy będzie chciała wziąć. Przy samym dnie coś jest. O. Stary, to był piece of cake rozłożyć namiot. Zero wysiłku.
Moment.
Moment. No przynajmniej wiatr nie wieje w ten dziurę. I odchodzi. Przy samym dnie siedzi łobuz. Nie interesuje go taka przynęta. Oddaj mormyszku. Zmiataj.
I na patelnię.
O, popłynęła. No, Jarek, ja tu dronem latam. A Jarek ładnego okunia przycapnął. No brawo. Ole okoń. Czekaj.
Trzeba wyłączyć drona. A, wystarczy, bo zimno już w ręce, jak nie wiem, Jarek. Coś tam nagrałem. <laughs> Chłopaki się zwijają.
Niestety.
Uszanowanie, tak mi przykro.
Mi też bardzo.
Tak mi przykro.
To przez niego wszystko.
Przez brodatego.
Nie, to tego?
To przez Irka wszystko.
Nie, to przez tego gościa.
Przez Irka.
Poucher.
Przez tego gościa.
Powiedział, żebyśmy spietegowali i musimy jechać, no.
I jeziorko ma power, jeziorko ma power, ryba znaleziona, miejscowa zaznaczona, następnym razem.
Po prostu. I po prostu to jest tajemnicze jezioro, nikt o tym jeziorze wiedzieć nie będzie.
Ono nie ma koordynatów.
No name lake, nie?
No, no name.
No name lake, no.
Dokładnie.
Ono nie ma koordynatów.
Nie ma.
No.
Nie ma, tu nawet telefony nie działają, także <laughs> choćbyś nawet chciał zrobić, to i tak nie da
Tutaj telefony nie działają nawet, no.
Tu trzeba troszkę aparat włączyć w telefonie.
rady.
Tutaj ksiądz tylko mszę raz w miesiącu robi.
Tak by postał, to by wywiercił dziurę.
No a jak? O.
Człowieku. <laughs>
No to wsypię, jak mam bateryjka pierdyknie czasami.
Dobra, to wyłączam na razie.
Na razie.
Na razie.
Jak sami widzicie, siedzę już sobie na lodzie. Irek poszedł odprowadzić chłopaków. Tam jakiegoś browara ma sobie wziąć od nich jeszcze. A ja sobie o. Panoptic Live Scope. Pięknie widać wszystko. Oni znaleźli tam dalej, ja jeszcze tak za bardzo nie chcę ryzykować z tym lodem. Znaleźli fajne miejsce, złapali kilka largemouth bassów. Mieli dużo brań, tylko jedną wędkę mieli. Także to jezioro wchodzi dosyć daleko jest, no ale na północy to już jest dzicz taka. To jezioro jest, tutaj nie ma jak łódki wpuścić, bo są zastawione kamieniami, żeby nie wpuszczali łódek. Tutaj nawet miejscowy się dziwił, żeby na ryby idziemy, bo on tu nigdy nie widział, żeby ktoś łowił. Także to jezioro jest ciekawe, naprawdę. Jak przyjdzie troszeczkę większa zima, będzie grubszy lód, tu się przyjedzie składami. Wtedy można będzie objeździć całe to jezioro spokojnie. A na razie siedzę sobie i łapię pierwszy raz w tym roku na lodzie. Coś dotknęło.
Zostaw mu.
Coś dużego, patrz.
Duży, no. Basior.
Tak. Ole duża krecha.
Mhm. Zobacz, jak przyciąga zaraz. Ale się kręci koło tego. Ty, a wiesz co ja wziąłem?
Patrz.
Ja wziąłem te malutkie minnosy wziąłem.
Patrz i nie weźmie.
Na główkę.
Darem?
Siedzi. O, to coś małego.
Jest.
O nie. Ładna ryba.
Nie, idzie za szpulki. O, powoli, ty.
Ty, ole drze. Ty, tu ładna ryba. Puściła.
Ah, fuck.
Popuściła.
Ah, shit.
Ładna ryba była.
Tak, darło za szpuli.
Ładna jest, no.
Ładnie to uuu, proszę państwa!
Jaki okoń.
Łokuń wyjazdu.
Chłopie, dżambus.
No, ale piękny.
Normalnie okoń dżambus.
Ja stary nie wiedziałem, że to takie okonie są, <laughs> ale już wiemy teraz. Czekaj, zaraz ci fotę zrobię.
Nie, nie, ja nie chcę zdjęcia.
Nie?
Spójrzcie, jaki piękny okoń.
Śliczny, no.
Irek ryby je. Proszę bardzo, rybkę.
Ja dziękuję.
Ale piękny okoń.
Ale mi się wbił w palec.
Piękny okoń.
Tak, ładny okonek, no.
Możemy. Kończymy.
Kończymy. Czekamy.
Zwinięty sprzęt, miejsce czyste. Odwiedził nas Karol, on tu mieszka
Witam.
ze swoim pieskiem. Come over here, buddy. O. <laughs> No, na polowanie Karol go ma.
Fajne psisko, nie?
O.
Wylata się dzisiaj.
No, będzie spał dobrze.
Będzie spał dobrze.
Okej, szorujemy teraz do brzegu. Jak widzicie, wszystko spakowane. Pyk.
Tetris zrobiony.
Rybek było fajnie połapanych. Sezon zaczęty.
Ha! Piękna była podlodóweczka.
Spójrzcie, jaka tu zima jest u Karola. Tutaj jest dzicz taka, że Karol mówi, że kiedy ty niedźwiedzia widziałeś?
W lecie tu przebiegał przez ulicę.
W lecie, a wczoraj wilki, tak?
Ja wilki tu wczoraj ten ryczały.
A tu są wilki, niedźwiedzie. Kompletna dzicz, także wspaniałe jeziorko. Wchodzi na listę ciekawych, bardzo. Ode mnie, słuchajcie, macie na razie.
Pozdrowionka. Pozdrowionka.
Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!